Assalamu alejkum. 21 grudnia Mohammed Al-Kilani przebywał w swoim mieszkaniu w dzielnicy Sheikh Radwan w mieście Gaza i modlił się o świcie wraz z ojcem i bratem. Trzej mężczyźni ledwo zaczęli, gdy względny spokój wczesnego poranka został zakłócony odgłosami ciężkiej broni wycelowanej w budynek. Ściany zaczęły się na nas walić, powiedział Middle East Eye 45-letni Kilani. Nie wiedzieliśmy, co robić. Wszyscy ukryliśmy się w jednym pokoju. Po przeprowadzce tam na początku wojny, aby schronić się przed trwającym izraelskim bombardowaniem Gazy, w mieszkaniu tłoczyło się 55 członków rodziny Kilaniego. Wśród nich była jego żona i 9 dzieci. Jednak 21 grudnia nasiliło się izraelskie bombardowanie Sheikh Radwan, a ostrzał artyleryjski powalił lub poważnie uszkodził ściany budynku, w którym znajdowało się łącznie 5 mieszkań. Po zniszczeniu szybko do mieszkania wtargnęli izraelscy żołnierze. Ojciec Kilaniego, Hussein, wyszedł im na spotkanie, podnosząc ręce w geście poddania i pytając, co się dzieje. Postrzelili go w serce. Został natychmiast zabity, powiedział Kilani. Tuż za dziadkiem poszedł jeden z jego synów, lat 12. Rzucili mu bombą w brzuch. Jego jelita wypłynęły na moich oczach. Został zabity. Kiedy rodzina wyraziła szok po tym, co się stało, izraelski żołnierz wystrzelił kolejną kulę w ciało chłopca. Następnie żołnierze kazali nam zdjąć całe ubranie, łącznie z bielizną, powiedział Kilani. Trzymali mężczyzn po jednej stronie, a kobiety po drugiej. Kiedy wyprowadzali nas z pokoju, moja żona trzymała Koran. Żołnierz kazał jej to wyrzucić. Ona odmówiła. Strzelił jej w plecy, a kula przeszła przez brzuch. Jeden z pozostałych synów Kilaniego został ranny w ataku, w którym zginął jego starszy brat, a jego siostry również zostały trafione odłamkami. Chłopiec miał później założonych na nogę 50 szwów. Chociaż Kilani i pozostali członkowie jego rodziny nie mogli zbliżać się do ciał swoich zmarłych krewnych, zmuszeni byli chodzić nago w kolejce do pobliskiego meczetu, zanim izraelscy żołnierze podpalili mieszkanie. Kazali nam wyjść razem z kobietami, bez jedzenia, ubrań i pieniędzy, po czym spalili mieszkanie.
Całkowicie nadzy zeszliśmy do piwnicy, zanim zabrano nas do meczetu niedaleko domu, powiedział. Wybrali mnie i mojego 19-letniego syna Hamisa. Związali nam ręce i zawiązali oczy, a następnie zawieźli ciężarówką do strefy przygranicznej w pobliżu morza. Nie wiedzieliśmy dokładnie, gdzie jesteśmy. Mieliśmy zawiązane oczy, powiedział. Rzecznik izraelskiej armii powiedział Middle East Eye. W odpowiedzi na barbarzyńskie ataki Hamasu IDF, izraelskie siły obronne, prowadzą działania mające na celu demontaż militarnego i administracyjnego potencjału Hamasu. W jaskrawym przeciwieństwie do zamierzonych ataków Hamasu na izraelskich mężczyzn, kobiety i dzieci, IDF przestrzega prawa międzynarodowego i podejmuje wykonalne środki ostrożności w celu złagodzenia szkód wśród ludności cywilnej. Kilani powiedział, że przez około 24 godziny izraelscy żołnierze na zmianę torturowali i poniżali jego i jego syna, jednocześnie uniemożliwiając starszym członkom rodziny korzystanie z toalety i picie wody. Torturowali nas, wbijając nam w stopy szkło i gwoździe oraz zostawiając nagich na brzegu morza od około 7 lub 8 rano do 2 w nocy. Zostaliśmy bez jedzenia, wody i czegokolwiek, co chroniłoby nas przed zimnem, powiedział Kilani. 45-latek powiedział, że gdyby on lub jego syn się poruszyli, żołnierze uderzyliby ich bronią w plecy. Szli na zmianę. Każdy żołnierz, który nas mijał, uderzał nas. Nie pozwolili nam sikać ani pić. Było wśród nas wielu starszych ludzi. Jeden z nich powiedział żołnierzowi, że ma cukrzycę, a ten kazał mu nasikać na siebie samego. Obrażali nas bardzo wulgarnymi słowami. Upokorzenie, którego tam doświadczyliśmy, nie przypominało niczego, co widzieliśmy w życiu. Podczas pobytu w areszcie Kilani i pozostali członkowie jego rodziny, wszyscy mężczyźni, bez przerwy myśleli o swoich dzieciach, które zostały zamordowane w mieszkaniu i o tym, kto je pochowa. Kilani był przetrzymywany przez około 24 godziny. Od czasu zwolnienia nie słyszał nic o swoim 19-letnim synu, który był z nim przetrzymywany. Nie wiem, czy żyje, czy nie żyje, powiedział. 27 października armia izraelska rozpoczęła inwazję lądową na obszary miejskie, ulice i gęsto zaludnione dzielnice strefy Gazy.
Od tego czasu Middle East Eye donosiło o szeregu przypadków, w których armia izraelska szturmowała domy cywilów, dokonując egzekucji na członkach rodziny i powodując traumę u innych. 21 grudnia, tego samego dnia, w którym zaatakowano Kilaniego i jego rodzinę, izraelscy żołnierze włamali się do domu rodziny Kaldi w Sheikh Radwan, w tej samej części miasta Gaza co rodzina Kilani, i w ciągu kilku minut zastrzelili wszystkich obecnych. Żołnierze pozostawili jednego ocalałego, Moemena Raeda al-Kaldiego, który krwawił przez kilka dni, zanim został znaleziony przez sąsiadów i zabrany do szpitala. Następnego dnia w tej samej okolicy sześcioletni Faisal Ahmed al-Kaldi przeżył podobny incydent, po tym jak izraelscy żołnierze zastrzelili jego rodziców na jego oczach w domu wujka. Byliśmy w domu, a czołg stał ustawiony przy drzwiach budynku. Pewnej nocy wyważyli bramę i wdarli się do środka. Drzwi mieszkania mojego wujka Mohameda były zamknięte, wyłamali je i weszli. Zastrzelili wszystkich w pokoju gościnnych, powiedział Faisal. Spaliśmy, usłyszałem ich hałas, więc zapytałam mamę, co to za dźwięk. Powiedziała mi, to są Izraelczycy. Gdy tylko to powiedziała, zastrzelili ją, a potem zastrzelili tatę. Tydzień później, zaledwie kilka kilometrów dalej, izraelscy żołnierze dokonali egzekucji na 65-letnim Kamelu Mohammedzie Nofalu, emerytowanym pracowniku Agencji Narodów Zjednoczonych do spraw Pomocy i Pracy UNRWA, na oczach jego żony i dorosłych, niepełnosprawnych dzieci, kiedy próbował im wyjaśnić, że jego dzieci nie rozumieją instrukcji, powiedział Middle East Eye jego krewny Jamal Naim. W miarę nasilania się inwazji lądowej na Sheikh Radwan rodziny palestyńskie próbowały się wydostać, ale nie znalazły schronienia nigdzie indziej. Pochodzący z sąsiedztwa Odai Ayman Deeb uciekł ze swojego domu do Al-Saraja w pobliżu obszaru Al-Rimal w centrum miasta Gaza. Obszar, który obejmuje szpital Al-Wafa, był oblegany przez Izraelczyków, którzy 20 grudnia wdarli się do budynku, do którego przeprowadzili się Deeb i jego rodzina. Żołnierze rozdzielili mężczyzn i kobiety i zgromadzili 17 męskich członków rodziny na korytarzu domu, kobiety zostawiając w jednym pokoju.
Zebrali nasze dokumenty i nazwiska. Oczywiście wszyscy byliśmy cywilami, nikt nie był członkiem ruchu oporu, powiedział Deeb. Gdy daliśmy im dokumenty, rozstrzelali 15 osób, w tym mojego ojca i moją siostrę, 3-letnie dziecko. Żołnierz postrzelił ją w nogę, a ona od odłamków doznała obrażeń szyi. Moim braciom strzelili w nogi, zanim zebrali ich w pokoju gościnnym i strzelili do nich. Wszyscy zostali ranni. Deeb, który ma 20 lat, krwawił z głowy i ciała, ale przeżył pomimo stosowanych wobec nich tortur. Ponieważ siły izraelskie wciąż przebywały na ulicach, on i pozostali członkowie jego rodziny musieli trzymać zwłoki swoich bliskich w mieszkaniu do czasu, aż żołnierze opuścili teren kilka dni później. Kiedy zakończyli oblężenie, udaliśmy się do kompleksu medycznego Al-Shifa, aby poddać się leczeniu, powiedział Deeb. Potem wróciliśmy, aby odzyskać ciała mojego ojca i mojej siostry. Pochowaliśmy je, podczas gdy reszta mojego rodzeństwa nadal jest na leczeniu.